Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony ksiądz Dawid Górniak. Ksiądz Janek Pander bardzo pięknie Wam ostatnio mówił o tym, że Pan Bóg nas wszystkich kocha. Wszyscy jesteśmy bez wyjątku Jego umiłowanymi, wybranymi, ukochanymi dziećmi. To On dał nam najwyższy dowód swojej miłości, oddał samego siebie na drzewie krzyża. Wszystko jest pięknie, oczywiście, rzeczywiście Pan Bóg nas kocha. To, co ksiądz Janek mówił, jest jak najbardziej prawdziwe. Ale być może zastanawiałeś się, czemu tak jest, że nieraz tego nie czujesz. Mówią ci inni księża, siostry zakonne, katecheci, nieraz i rodzice, przyjaciele, bliscy, że Pan Bóg naprawdę cię kocha. Ale dlaczego tego nie czujesz? Dlaczego tego nieraz nie czujemy? Dlaczego nasze serce nieraz jest jakieś takie puste i brakuje tego doświadczenia bliskości, miłości naszego Pana? Odpowiedź jest bardzo prosta i jednocześnie bardzo dramatyczna dla każdego z nas. Tą odpowiedzią jest grzech. Rzeczywistość grzechu. To grzech sprawia, że nie czujemy Bożej miłości. To grzech sprawia, że pomimo, że Pan Bóg nas wciąż kocha, wciąż czeka na nas, wciąż chce nas przygarnąć do siebie, tak jak syna marnotrawnego. Ale mimo to ja tego nie doświadczam. Grzech, moje odwrócenie sprawia, że trudno mi jest zobaczyć i doświadczyć Bożej miłości. Wytłumaczę wam to na kilku przykładach. Zobaczcie, na obrazku tutaj widzimy mężczyznę, który spaceruje sobie w górach. Zapewne też wiele razy byliście w górach, chodziliście po różnych szlakach. Zazwyczaj bierzemy plecak, najpotrzebniejsze rzeczy. Akurat tu na obrazku widzimy, że ten mężczyzna ma bardzo duży plecak. Ten duży i bardzo ciężki plecak sprawia, że jest on przyciśnięty do ziemi. My widzimy z tyłu tam piękne góry, piękne widoki, natomiast ten mężczyzna nie widzi tego, co my widzimy. Widzi tylko ziemię, bo ten plecak jest tak ciężki, że jemu trudno jest wstać, trudno jest się wyprostować, trudno jest spojrzeć w lewo, w prawo i do góry. I tak samo, kochani, jest właśnie z grzechem. Grzech nas tak przytłacza w dół. Grzech nas obciąża. I pomimo, że wokoło jest pięknie, pomimo, że Pan Bóg nas kocha, to my nie potrafimy tego zobaczyć. Nie potrafimy się wyprostować, bo ten grzech tak bardzo nas przyciska do ziemi, do tego, co przyziemne. Nie potrafimy wtedy popatrzeć w górę. Nie potrafimy popatrzeć w stronę Boga, który naprawdę nas nieustannie kocha. Idziemy dalej. W tym plecaku mogą być różne kamienie. Mogą być albo duże kamienie, które rzeczywiście są bardzo, bardzo ciężkie, ale mogą też być małe kamienie. Wiecie dobrze, że mamy rozróżnienie na grzechy ciężkie i grzechy lekkie. Grzechy ciężkie to te, które dotyczą tej ciężkiej, poważnej materii, to poważne wykroczenia, to świadome, dobrowolne i w ciężkiej materii przekroczenie Bożych przykazań. Natomiast grzechy lekkie, świadome i dobrowolne, ale dotyczą mniejszych spraw, nie tak bardzo obciążających nasze sumienie, nasze życie. Ale popatrzcie, jak załadujemy dwa, trzy, nawet nieraz jeden taki grzech ciężki, taki ciężki kamień, wtedy rzeczywiście jest nam bardzo ciężko, jesteśmy tak jak ten mężczyzna przyciśnięci do ziemi. Ale kiedy załadujemy jeden mniejszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, 10., 30., 40. taki mały kamyczek, to pomimo, że są małe kamyczki, pomimo, że to są małe grzechy, to stają się dla nas tak samo wielkim ciężarem, czymś, co naprawdę nas obciąża, co nie pozwala nam się wyprostować, co sprawia, że jesteśmy tacy przygnębieni. Idziemy dalej. No właśnie, grzech obciąża. Tutaj widzimy ten taki szkic człowieka, który niby ma te ręce wyciągnięte w stronę Chrystusa, w stronę krzyża, ale jest coś, co sprawia, że trudno mu ten mały krok zrobić do przodu, że trudno mu jest podejść, trudno się chwycić tego krzyża, trudno się chwycić miłości. Idziemy dalej. Grzech rani. Zapewne mieliście taką sytuację w swoim życiu, że ktoś was zranił, tak fizycznie. Ktoś wam coś zrobił, dziabnął nożem, albo sami gdzieś tam się czy oparzyliście, czy sobie jakąś dziurę zrobiliście, różne te sytuacje, różne pomysły młodzieńcze mieliście, czy też macie teraz. I za każdym razem te rany, mniejsze bądź większe, głębsze lub bardziej płytkie, one za każdym razem nas bolały. I kiedy nas coś boli, czy te rany, czy nawet mały ząb, Kiedy nas boli, wtedy nie jesteśmy w stanie pomyśleć o niczym innym. Wtedy nie jesteśmy w stanie. Nieraz boli mała rana, nieraz boli mały ząb, nieraz naruszony jest mały nerw, ale on sprawia, że całe życie dla nas się zatrzymuje, że wszystko, co jest inne, dla nas nie istnieje. Skupiamy się tylko na tym bólu. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć niczego więcej. Nie jesteśmy w stanie nieraz się modlić, pracować, normalnie funkcjonować. I podobnie jest z grzechem. Tak jak też z tymi kamieniami i z tym obciążeniem. Jeżeli jesteśmy zranieni grzechem, a grzech nas rani, grzech rani nas, innych, rani też Boga. Jeżeli jesteśmy zranieni, to skupiamy się na tym bólu i nie jesteśmy w stanie od tego bólu się nieraz oderwać. Może nam ktoś mówić, że Pan Bóg nas kocha, że jest z nami. Tak, my to wiemy, ale tak bardzo nas boli, tak bardzo jesteśmy zranieni, że nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. Nie jesteśmy w stanie oderwać się od tego bólu. Grzech sprawia, że naprawdę ciężko nam jest przestać o nim myśleć. Grzech sprawia, że naprawdę trudno nam zobaczyć to, że Pan Bóg nas kocha. Grzech tak nas absorbuje, że trudno nam doświadczyć Bożej miłości. Tak jak mówiłem, grzech potrafi bardzo mocno zranić. Muszę wam powiedzieć, że bardzo dziwne dla mnie przynajmniej jest stwierdzenie, to którego używamy spowiadając się, że obraziłem Boga następującymi grzechami. Pan Bóg się nie obraża, ale Pana Boga nasze grzechy ranią. To jest takie, myślę, że bardziej trafne stwierdzenie. Pana Boga zraniliśmy. Grzech rani Boga, rani mnie, moje serce, moje ciało i rani też drugą osobę, tych, którzy są wokoło. No i wiemy, kochani, że grzechy, że te rany nieraz bardzo długo się goją. A jak się wygoją, jak zostaną uzdrowione, posmarujemy, wyleczymy, weźmiemy jakieś lekarstwa, to pomimo to zostają blizny. Pamiętamy, są znaki. I taki jest grzech. Nawet jeżeli zostajemy z niego uzdrowieni, nawet jeżeli zostaje nam przebaczony, Nawet jeżeli my przeprosimy innych za to, że coś komuś źle powiedzieliśmy, że kogoś skrzywdziliśmy, to blizny pozostają. Tak mocny jest grzech, tak mocno rani, tak negatywnie wpływa na życie człowieka. Idziemy dalej, wracamy do Księgi Rodzaju, do tego, co wydarzyło się w raju. Pan Bóg też, tak jak ksiądz Janek wam mówił, stworzył dla człowieka piękny świat, zatroszczył się o wszystko, żeby człowiekowi niczego nie brakowało. Ale człowiek chciał być mądrzejszy, chciał być ponad Bogiem. On chciał wiedzieć tak jak Bóg, chciał decydować tak jak Bóg, nie potrafił się podporządkować. Zresztą Pan Bóg nie odebrał nam wolności, wręcz przeciwnie, tą wolność nam dał, ale człowiek chciał być lepszy. Chciał, żeby wszystko od niego zależało. Człowiek po prostu chciał być jak Pan Bóg. I tu nie chodzi o ten owoc, czy o to jabłko, które tak się przyjęło, tylko chodzi o to, że człowiek po prostu był nieposłuszny wobec Boga. Że człowiek chciał być jak Bóg. Człowiek się odwrócił od miłości. Panie Boże, stworzyłeś dla mnie piękny świat, dałeś mi wszystko, ale ja chcę spróbować czegoś innego. Ja chcę zobaczyć. Ja chcę. Siebie postawiliśmy na pierwszym miejscu. Niestety ten grzech pierworodny, skutki tego grzechu pierworodnego oddziaływują i towarzyszą każdemu z nas. Każdy z nas przez ten grzech też pierwszych rodziców jest jeszcze bardziej skłonny do grzechu. Mamy też coś takiego w sobie jak Adam i Ewa, że chcemy być lepsi, chcemy być najlepsi, chcemy siebie postawić w centrum wszystkiego. Idziemy dalej. Grzech rzeczywiście wygląda bardzo atrakcyjnie. Ten owoc, specjalnie nie dawałem jabłka, tylko dałem awokado. Z zewnątrz wygląda cudnie, najprawdopodobniej też smakuje cudnie, więc bierzemy ten owoc, zrywamy i otwieramy. A w środku okazuje się, że jest zatruty, że jest zgnity, że nie nadaje się do jedzenia, że nie smakuje. I tak jest też, kochani, z grzechem. Z zewnątrz może być piękny, atrakcyjny, przyciągający, no bo to jest przyjemne, bo to jest fajne. Kiedyś mi na Woodstocku jeden chłopak powiedział, wyliczamy grzechy i pytałem się, czy wyrzeka się tych grzechów i trafiliśmy na grzechy przeciwko szóstemu przykazaniu, a on mówi, ku takiemu mojemu wielkiemu zdziwieniu, mówi, nie, tego się nie wyrzekam. A ja mówię, a dlaczego się nie wyrzekasz? No bo, proszę księdza, to jest dla mnie przyjemne.
No właśnie, grzech dla nas wydaje się być przyjemny, atrakcyjny, pociąga nas, ale tak jak ten owoc w środku, kiedy chwytamy ten grzech, sięgamy, nagle okazuje się, że on zaczyna zatruwać cały organizm. Kiedy zjemy coś trującego, coś przeterminowanego, zepsutego, wtedy całe nasze ciało odczuwa to, prawda? Cały organizm potrafi cierpieć i się zatruć. I tak samo jest z grzechem. Grzech zatruwa cały nasz organizm. Choć z zewnątrz wydawał się piękny, wewnątrz jest naprawdę trujący, niszczący. Taki jest grzech, tak działa grzech. Z zewnątrz tylko wydaje się być piękny i wartościowy. Grzech pociąga za sobą kolejny. No tak to już jest, że jak raz sięgniemy, to już drugi raz jest o wiele łatwiej sięgnąć. Jak raz przekroczymy furtkę, to ona zostaje otwarta i łatwiej nam jest wchodzić i wychodzić. I podobnie było z Dawidem, pamiętacie zapewne historię z drugiej księgi Samuela. Pewnego wieczora Dawid, podniósłszy się z posłania i chodząc po tarasie swego królewskiego pałacu, zobaczył z tarasu kąpiącą się kobietę. Kobieta była bardzo piękna. Dawid zasięgnął wiadomości o tej kobiecie. Powiedziano mu, to jest Batszeba, córka Eliama, żona Uriasza Chetyty. Wysłał więc Dawid posłańców, by ją sprowadzili, a gdy przyszła do niego, spał z nią. A ona oczyściła się od swej nieczystości i wróciła do domu. Kobieta ta poczęła, posłała więc, by dać znać Dawidowi: jestem brzemienna. I znamy dalszą część tej historii, prawda? Dawid, żeby ukryć swój grzech, woła Uriasza Chetytę, próbuje, żeby wyszło, upija go, próbuje, żeby to on współżył swoją żoną, ale on, ponieważ wrócił z wojny, jego wojsko jest na polu walki, nie chciał wrócić do domu, nie chciał spać w wygodnym łóżku, tylko położył się na schodach. Nie udało się, a więc Dawid posyła list, oczywiście zapieczętowany w tajemnicy, w którym to każe postawić Uriasza Chetyty na samym przodzie, czyli w zasadzie jego śmierć jest pewna, prawda? Najbardziej jego życie jest narażone, z myślą taką, żeby z takim celu, żeby po prostu zginął. Grzech jeden otwiera przestrzeń do kolejnych grzechów. Raz popełniony grzech sprawia, że o wiele łatwiej nam popełniać kolejne grzechy. Jeden grzech otwiera nas na kolejne. Taka jest struktura grzechu. Grzech jest naprawdę, słuchajcie, straszny. Grzech plącze i paraliżuje. Widzimy tutaj tą dziewczynę tak symbolicznie związaną. Grzech sprawia, że nasze ręce są związane, że nie potrafimy kochać, nie potrafimy wyrażać miłości. Jesteśmy tacy sparaliżowani, nieraz i pełni lęku. Grzech nas bardzo mocno zniewala.
No i nami też kieruje. Tak jak pacynkę można pociągnąć na sznureczkach, tak samo grzech sprawia, że po prostu już nie sami kontrolujemy swojego życia, tylko idziemy tak, jak ktoś gdzieś nami kieruje. Grzech nami po prostu kieruje. Tutaj jest fragment z listu do Rzymian. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Trzeba nam, kochani, przyznać się, i wy, ale też i ja dzisiaj, przyznaję się, że jestem grzesznikiem. Wszyscy zgrzeszyliśmy. Wszyscy doświadczyliśmy, tak jak tutaj jesteśmy, wszyscy doświadczyliśmy grzechu. Dlatego zachęcam każdego z was, także i siebie, na tej ostatniej prostej Wielkiego Postu, zachęcam do tego, żebyśmy jeszcze mocniej otworzyli oczy, żebyśmy zobaczyli grzech, zobaczyli to, co nas zniewala, obciąża, to, co nas rani, abyśmy to wszystko potrafili zobaczyć, bo to jest droga, która prowadzi do dalszych kroków. To jest etap, który jest fundamentalny, prawda? Żeby otworzyć się na dalsze etapy, to musimy rzeczywiście przejść ten etap, musimy stanąć w prawdzie. Co może być moim grzechem? Różne. Tutaj widzimy, dałem tylko kilka propozycji. Widzimy tutaj jedzenie, picie nadmierne, niedbanie o swoje zdrowie, o swoje życie, narkotyki, lekarstwa, które nieraz połykają ludzie młodzi, chcąc odebrać sobie życie, żyletki, nieraz chcą zwrócić na siebie uwagę, prawda? Bardzo gdzieś tam cierpiąc z powodu braku poczucia własnej wartości. Alkohol, prawda, narkotyki, papierosy, zniewolenie komórką. Komórka nieraz nas dzisiaj plącze, odbiera nam tą swobodę. Ciągle jesteśmy tylko przywiązani, żeby to mieć w ręce i żeby tylko sprawdzać, bo ktoś napisze i w zasadzie wszędzie z tą komórką chodzimy. Różnego rodzaju kłótnie z rodzicami, z rówieśnikami, to też bardzo, bardzo nas zniewala, to też są nasze ciężkie grzechy. Nieczystości, nieczystość, brak modlitwy. Tu widzimy też kobietę, która się nie pomodliła przed spaniem, nie podziękowała za cały dzień. To są takie przykłady tylko, ale niech każdy z Was, zachęcam Was do tego i siebie też, żebyśmy jeszcze raz pomyśleli, otworzyli oczy i pomyśleli, co jest moim grzechem, co mnie plącze, co mnie rani, co mnie obciąża, co sprawia, że tej Bożej miłości nie jestem w stanie doświadczyć w życiu. Życzę Wam tego, żebyście umieli stanąć w prawdzie i życzę Wam, żebyście na tym etapie się nie zatrzymali, tylko poszli dalej, bo dalej Pan Jezus przygotował dla Was też piękne treści i rzeczywiście Pan Jezus chce nas wszystkich czynić ludźmi wolnymi. Wszystkiego dobrego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.